To już nie jest to miasto, co kiedyś. Ulice, budynki, chodniki, wszystko zrobiło się jakieś takie nowoczesne. Nie wiem. Kiedyś, jak człowiek wychodził na ulicę w centrum Łodzi, to od razu wiedział, że jest w Łodzi. A teraz to ja się zastanawiam, czy ja się nie zgubiłem.
Zawróć, kieruj się na zachód.
To już nie jest to samo. Mam na imię Łukasz. Koledzy mówią na mnie łysy, ale od niedawna. Mam czterdzieści pięć lat, w Łodzi mieszkam od urodzenia. Obecnie tymczasowo. Niektórzy mówią, że to wszystko tyle trwa, że wolno się zmienia. Wolno. Wolno. Koleś y, na ulicy na chwilę auto zostawił i mu zabetonowali. Serio, bez kitu. Kiedyś to z kumplami takie akcje robiliśmy, e, że człowiek coś tam e, na murach namalował, e, takie kur, e, czy znaczy napisy różne, <laughs> czy coś, nie? E, no to od razu było, nie? Od razu darcie ryja, że wandale, e, że patologia. A teraz całe budynki e, wymazane, nie? <laughs> Wielka mi sztuka. Podium też już straciliśmy. Kiedyś to było najbardziej zakorkowane miasto w Polsce. A teraz dopiero trzecie miejsce. Żal. Po prostu żal. I komu to przeszkadzało? Teraz to zamiast browarka w parku, to se pobiegać możesz albo film obejrzeć. Cześć bazę? Film. Chyba jak w kinie. Kiedyś to tutaj rosły takie chynchy, że jak się z kumplami na fajkę wychodziło, to można było gdzieś się skitrać. A teraz nowoczesne osiedle. Znaczy nie powiem, no mieszka się dobrze, no. Ale to nie te czasy, co kiedyś. Miasto musi się zmieniać. Ja to rozumiem. Ale żeby aż tak?